Przedmiotem obrad dzisiejszej komisji była ocena przygotowanych stref uzdrowiskowych przez Urząd Miasta. Ocena tej, znaczy przygotowane to zostało na wniosek Ministerstwa Zdrowia, bowiem miasto stara się ponownie o status uzdrowiska. Poprzednia wizyta w Ministerstwie Zdrowia zmusiła miasto, Urząd Miasta do zmiany granic stref uzdrowiskowych. W tej chwili przygotowano nową propozycję, z którą za 2 dni urzędnicy miasta, Urzędu Miasta pojadą do Ministerstwa Zdrowia. Zasadą tych stref jest to, że strefa A to jest taka strefa, w której odbywa się lecznictwo uzdrowiskowe. Strefa B powinna otaczać strefę A i stanowić jakby bufor dla innych inwestycji i ochraniać tę strefę A, natomiast strefa C powinna otaczać strefę B. U nas w Kołobrzegu jest trudno utrzymać właśnie taki układ stref, ponieważ mamy specyficzne położenie nad morzem, wzdłuż morza jest duża część miasta położona, a granice miasta sięgają aż na przykład do Borowiny, do kopalni Borowiny. I trudno w tej, powiedzmy, strefie, gdzie jest kopalnia, robić strefę C. W związku z tym nie zawsze ta strefa C nam się mieści w granicach miasta. No, komisja nie zaakceptowała propozycji wykonania strefy C w Podczelu aż do morza, bowiem wydaje nam się, że trzeba chronić tę część miasta jako jeszcze nieskażoną część i jako położoną pięknie nad morzem i komisja zaproponowała, żeby zachować tam strefę B. I na tym polegała dzisiaj działalność komisji, natomiast propozycje reszty zmian stref komisja przyjęła jako zmiany pozytywne. Zobaczymy, co na to powie Ministerstwo Zdrowia.